A teraz dobrze nam znana liczba pi. Pierwszy wyraz takiego ciągu będzie równy 3,1. To jest pierwsze miejsce po przecinku. Kolejną cyfrą jest czwórka, którą muszę odrzucić. Czwórka nie podciąga mi jedynki o 1 w górę. To może tak, jeszcze tutaj na wszelki wypadek, co prawda to jest ostatni przykład, ale zapiszemy, że jak mamy 0, 1, 2, 3, 4, te cyfry odrzucam, to wtedy wynik nie zmienia się. Natomiast jeżeli mam piątkę, szóstkę, siódemkę, ósemkę oraz dziewiątkę, to wtedy muszę cyfrę poprzedzającą podnieść o 1 w górę. Dobra, teraz drugie miejsce po przecinku. Tu mamy czwórkę, następna cyfra jest jedynką, więc zostaje 3,14. Teraz trzecia. Tu mamy trzecią cyfrę, piątkę muszę odrzucić, prawda? Więc ta piątka podciągnie mi tą cyfrę o 1 w górę. Dobra, czwarty wyraz. Mam 3,142. No i teraz muszę wpisać tutaj piątkę albo szóstkę. Prawda? Bo na czwartym miejscu mam piątkę, ale kolejne miejsce, które odrzucam, to jest dziewiątka już, nie? Więc dziewiątka podciągnie mi piątkę o 1 w górę. Tu wpisuję szóstkę w takim razie. 3, 1, 4, 2, przepraszam, coś tu się rozpędziłem. 1, 4, 2, tu jest 1, 6, 1, 5, ok. I teraz tak, do piątego miejsca, czyli tu mam dziewiątkę. Za dziewiątką mam dwójkę, którą rzucam, więc ona pozostawia mi dziewiątkę bez zmian. No i na szóstym miejscu 3,14159. Na szóstym miejscu mam dwójkę, ale muszę odrzucić szóstkę, prawda? Więc szóstka podciągnie mi tą dwójkę o 1 w górę. Tutaj dopiszę 3. No i już.